Do miseczki daję trzy łyżki, czyli mniej więcej pół opakowania serka mascarpone. Do tego daję dwie takie duże łyżeczki Nutelli i mieszam ze sobą. Upiekłam sobie dwa takie mini biszkopty. Jeden biszkopt dla babci, drugi dla dziadka. Każdy biszkopt jest z jednego jajka. Do szklanki nalew- nalałam sobie troszkę wody i wciskam do niej sok z cytryny. I teraz nasączę sobie biszkopciki. Pół kremu na jedno ciastko i pół kremu na drugie ciastko. Mam tutaj mrożone malinki i powkładam po prostu po kilka sztuk. Teraz przykrywam i odkładam do schłodzenia, a w międzyczasie przygotuję sobie tynk. Ten, ten tynk dla babci wyszedł taki trochę bardziej fioletowy, ale i tak uważam, że jest cudny. Dobra, odłożę go teraz do schłodzenia. Poza kadrem nałożyłam drugą warstwę tynku i teraz ozdabiam złotą posypką.